Jestem w trakcie przygotowań do zimowego wyjazdu w góry. Tym razem będą to góry wysokie, czyli Tatry, w których już dawno nie byłem. No i teraz kompletuję cały tutaj sprzęt zgodnie z listą. Chciałem pokazać kilka rzeczy, które ze sobą zabieram. Do tego filmiku skłoniły mnie obawy kilku osób, że tam oblodzone coś, szlaki, że można zamarznąć i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście zdrowy rozsądek przede wszystkim. Co zabieram ze sobą? Zabieram odzież przede wszystkim. Tu nie mam wszystkiego. Taką odzież na cebulkę. Tu przede wszystkim bieliznę termoaktywną, koszulka czarna, czarne spodnie. Następnie takie spodnie wyprawowe, softshellowe, które dadzą też ciepło i zapewnią ochronę przed jakimś deszczem, śniegiem. Drugą warstwę odzieży na tej koszulce to będzie bluza polarowa, która będzie pomagała też odprowadzać tutaj wilgoć. I kurtka softshellowa, która chroni przed wiatrem, która chroni też przed opadami. Oprócz tego zabieram stóptupy, czyli ochraniacze na spodnie, jakąś cieplejszą czapeczkę, rękawice. Tu wziąłem takie rękawice materiałowe, skarpety, będzie ich jeszcze dwie, mianowicie ze specjalnego takiego materiału, które nie powodują otarć i dobrze trzymają ciepło, wchłaniają pot. Buty, te buty zostaną zaimpregnowane, ale to już na miejscu, specjalnym środkiem. Raczki, takie raczki z zapięciem, dzięki któremu będzie można przeciwdziałać poślizgnięciu się na różnych takich odcinkach szlaku, również na takich prostym, nizinnym przejściu, gdzie jest to wszystko oblodzone. Mały plecaczek, termos oczywiście niezbędny, no tablet do jakichś tutaj rozrywek już na miejscu zakwaterowania. Tu jeszcze nie mam mapy, lubię mieć ze sobą mapy papierowe, choć mam wgrane też tutaj różne aplikacje na telefon, którym teraz filmuję. No, coś spróbujemy nagrać, a więc różne kable, karty pamięci, powerbanki. Powerbanki dwa zapasowe powinny być. Scyzoryk, latarka czołówka. Tutaj kosmetyczka, ona zostanie zapełniona. Leki przede wszystkim. No, środek ochronny na ręce, maseczka, no bo to jest teraz też wymagane. Krem przeciwko odmrożeniom, różne tutaj plastry i tego typu rzeczy, również takie jakieś tam lekarstwa, których się używa, no na przykład na gardło, to akurat moja pięta achillesowa. I jeszcze troszeczkę innych rzeczy. Mały plecak transportowy, właśnie się zastanawiam, czy nie za mały. Także, mili Państwo, tak to tutaj wygląda, także powinienem przetrwać. A szczegóły to już ze szlaku. Witajcie, witajcie. Takie warunki napotykam na mojej wyprawie w Tatry. Nie sposób chodzić. Regionalne Centrum Bezpieczeństwa ostrzega przed wichurami. Wieje niesamowicie. Sypie też, także wybrałem dzisiaj szlak spacerowy na Gubałówkę od strony Zębu, który jest najwyżej położoną wioską w Polsce. Miejsce Kamila Stocha. Na Gubałówce byłem chyba z 50 razy, ale pierwszy raz idę pieszo od właśnie strony górskiej, gdzie kawałek tutaj podjechałem busem. No i posłuchajcie jak sypie i zobaczcie, jak sypie. Także w takich warunkach tutaj no jest niesamowicie. A to ja tutaj jakoś trzeba będzie sobie poradzić. Jestem oczywiście odpowiednio ubrany, wyposażony, no ale takie trasy wyższe czy kilometrowe to raczej chyba nie wchodzą w grę. Całe 2 tygodnie tak zapowiadają. No ale najważniejsze, że jestem w innym miejscu niż w domu, niż w pracy. Także tak to tutaj wygląda. Trudno się mówi. Gubał będę pokazywał chyba rzeczywistość na filmikach, na zdjęciach. Ręce zmarzły. Posłuchajcie.
Witajcie, drugi dzień wycieczki w Tatrach. Wczoraj była zawierucha pogodowa, dzisiaj zrobiło się takie okno i postanowiłem to wykorzystać. Jestem w Tatrach Wysokich i wybieram się na taki prosty, mam nadzieję, spacerowy szlak na Rusinową Polanę. Przejdę przez Wiktorówki, gdzie znajduje się sanktuarium Matki Bożej Królowej Podhala. Nie ma zbyt wielu osób, lekko pruszy, około 0 do minus 4, także myślę, że będzie można to wykorzystać. Także, mili Państwo, zaczynamy. Jacyś turyści nam się pojawili. Gęsia szyja. Na gęsią szyję będzie oblodzenie, także sobie to podaruję. Do sanktuarium godziny 10 minut. No i półtorej godziny gdzieś tam na samą Rusinową Polanę. Szlak będzie teraz. Dzień dobry. Nie. Szlak łagodnie podchodzi pod górę. Nie płacę biletu wstępu, ale pan tutaj się pyta, czy parkowałem. Za parking się płaci. Pięknie to wygląda, ośnieżone. Od paru dni bardziej. I teraz tutaj jesteśmy, gdzie ta żółta kropka na dole. I idziemy niebieskim szlakiem do góry. Będzie sanktuarium, będzie szałas i Rusinowa Polana. Później zejdziemy albo zielonym szlakiem od szałasu przez Goły Wierch na Wierch Poroniec, albo niebieskim na Palenicę Białczańską. Zobaczymy, jakie będą warunki. Trzeci stopień zagrożenia lawinowego, ale niedźwiedzie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Idziemy drogą przysypaną śniegiem. No na pewno zdecydowanie lepiej niż latem, o ile nie jest ślisko. No bo latem tutaj kamienie, jakieś tutaj nierówności, a teraz w miarę równo. No jest wprost bajkowo.
Te Tatry warte nawet jednej wycieczki. Także jest super. Niemalże idealnie. Dawno już tutaj nie byłem. A jak byłem parę razy, to raczej latem. Także zimą pierwszy raz tutaj idę. Nieźle, co? Fajne widoczki. Jest troszeczkę w górę, ale widzę, że mój ekwipunek się przydaje, jest idealny. Znowu dopisuje mi szczęście, dlatego że cała droga jest pokryta lodem, ale od wczoraj przysypał ją puch śnieżny. No i dzięki temu, przynajmniej jak na razie, nie ma prawa się w ogóle człowiek poślizgnąć. Zobaczymy, jak będzie wyżej. Jest to ładnie przysypane. Gdyby tego nie było, no to trochę by się trzeba było namęczyć i raczki zakładać by trzeba było już tutaj, już tam na dole. Zobaczcie, nawet słońce wyszło. Boże, chyba specjalnie dla mnie. No nie, nie wierzę. Jest dobrze. No i mamy ostatni odcinek schodami w dół, w górę, przepraszam. Zajęło mi to szybciej niż myślałem, niecałą godzinę, ale lepiej się idzie zimą jednak niż latem. Prawie w ogóle nie ma ludzi, widzę kilka osób. Reszta albo na stokach, albo na krupówkach. Akurat spędzanie czasu na krupówkach nie dla mnie. Stoki narciarskie raczej też nie, choć kto wie. A pozostaję wierny wędrówkom pieszym. Z Wiktorówek kawałeczek będzie jeszcze w górę na Rusinową Polanę. Dobrze, zobaczymy jakie warunki. Tak, trochę się tu pozmieniało, budyneczki wokół, jakieś 2-3. To tutaj pielgrzymują górale i nie tylko.
Ty zasłabłeś i muszą nas zawieźć do domu. No małego to ja go zawiozłam.
O gdybym ja był czarodziejem,
Gdybyś ty był czarodziejem,
to zniszczyłbym granicę tę.
Zniszczyłbyś granicę tę.
Lecz nim nie jestem, moja miła,
Nim nie jesteś, mój miły.
Granica ciągle jeszcze trwa. Lecz wielka dzieli nas granica.
Dzieli nas granica.
Boś ty bogatą przecież jest.
Ja bogata przecież jest.
Ja jestem tylko zwykłym grajkiem.
Jesteś tylko zwykłym grajkiem.
I jest mi w życiu bardzo źle. Lecz wielka dzieli nas granica.
Dzieli nas granica.
Boś ty bogatą przecież jest.
Bo ja bogata przecież jest.
Ja jestem tylko zwykłym grajkiem.
Jesteś tylko zwykłym grajkiem.
I jest mi w życiu bardzo źle.
Tak, Sanktuarium Matki Bożej Królowej Tatr. I dochodzę na przepiękną Rusinową Polanę. W prawo szlak na Gęsią Szyję. Niestety widoczków nie będzie, ale sam fakt, że można tutaj dojść, nie ma takiej pogody jak wczoraj, no to już jest super. Pozdrawiam z Rusinowej Polany. Wykorzystałem dzisiaj okno pogodowe. Wybrałem się szlakiem z Zazadniej na Wiktorówki do Sanktuarium Matki Bożej Królowej Tatr. I teraz jestem tutaj na Rusinowej Polanie z pięknym widokiem na Tatry. Nie tak idealnym, ale się cieszę, że w ogóle mogę to pokazać. No, widok jest bajkowy. Mam tylko dwa okna pogodowe, dzisiaj i jutro. Później już nic nie zrobię. Tak akurat w te ferie to wygląda.
Tutaj szlak na gęsią szyję, oblodzony. Mam szczęście, że ten lód, który jest tutaj na dole, on został przykryty śniegiem i fajnie się idzie. Nawet lepiej niż latem. Turystów troszeczkę, nie za dużo, no i wieje wiatr. Właśnie zgubiłem rękawiczkę, teraz ładuje się mój sprzęt. Tutaj kawa z termosu, czekolada studencka. Także w takim miejscu. Tatry polecam.
Gdybym ja był czarodziejem,
Takie.
to zniszczyłbym
Nigdy twoje kurde główne drzewami 12 miesięcy
Lecz nim nie jestem, moja miła.
Dawaj, bierz ten sanki i dolną dziurę. No.
Boś ty bogatą przecież jest. Ja jestem tylko zwykłym grajkiem. I jest mi w życiu bardzo źle.
To jest proszę.
Zrobiłby nam coś zdjęcie?
Nas granica.
English? Foto?
Boś ty bogatą przecież jest. Ja jestem tylko
Gdzie my jesteśmy? Jak to się nazywa? Karczma?
Krupowa Izba.
Krupowa Izba. Tak, proszę Państwa, Krupowa Izba. Siebie pokazuję.